W Tomaszu znalazłem bardzo dużo odpowiedzi na różne pytania, które sobie stawiałem. Właściwie jeszcze więcej pytań sobie uświadomiłem, których sobie nie stawiałem. <laughs> I na te też dostałem różnego rodzaju odpowiedzi. Dajmy na to, nie wiem, taki jeden przykład. Pytanie o zło, że jaki jest sens zła, że na ogół to jest jakaś destrukcja, niszczenie, pęknięcie. Tomasz daje w sumie bardzo prostą odpowiedź i nawet nie szuka jakoś bardzo daleko. Mówi, no idźmy tropem Augustyna, że Bóg nie dopuściłby zła, gdyby nie był na tyle potężny, żeby wyjąć coś z tego zła jeszcze lepszego. Że to nadaje nagle jakby w ogóle inny sens, głębszy sens, że to, co na Wielkanoc śpiewamy, o szczęśliwa wino, że to tak jest, że Bóg pozwala na grzech, żeby nas odkupić. Że jasne, że my w środku to nam się to nie podoba generalnie, że jednak troszkę nas ta pralka zła jakoś tam wypierze i odwiruje, ale to, że Pan Bóg nas z tego wyjmuje i chce wysuszyć, <laughs> i chce odkupić, i chce naprawdę dać nam pełnię życia, to jest w ogóle niesłychane zupełnie.